Hejka widzowie, jakby moglibyście, to ja by chciałam strasznie wam pokazać jedną rzecz, a więc pokażę ją na 100 like. Ona może być niepokazana, ale na pewno pokażę mój dom, moje zwierzęta. Na pewno może rodzinę jeszcze kiedyś. Ale póki co na dom to musicie mieć 100 like. Na zwierzęta też, ale bo to jest trochę zwariackie nagrywać zwierzęta dla mojej babci. A więc nie wiem. Ale dom pokażę na 100 like na moim kanale. Oczywiście publicznym. Ale to nie ma znaczenia chyba. Po prostu 100 like na moim kanale. Za niedługo będę kończyć filmik, bo mam problemy. Będę musiała pokój posprzątać i wam na 100 like też to pokażę. Będę musiała babci pomóc w kuchni, też ją pokażę na 100 like. I pokażę jeszcze, jak gotować, jakie rzeczy, jak liczyć. A nawet będę opowiadać na moim live, na moich dwóch filmach będę opowiadać. A więc nie martwcie się, widzowie. Nie odchodzę z kanału. Nie powinni mnie zbanować. Nie wiem, co mi wpadło do głowy, żeby to robić. Ale nie wiem. Pewnie przez koleżankę. A więc nie wiem, co możemy porobić. Na nas piszcie w komentarzach, jaki chcecie następny filmik. A ten dźwięk ogarnę i nagram. To pa pa!